Zespół Szkół nr 2 imienia Ludwika Skowyry w Przysusze to największa szkoła ponadgimnazjalna w powiecie przysuskim i ze względu na liczbę uczniów, ale także ze względu na liczbę obiektów, które naszym uczniom proponujemy. Za chwilę zresztą te obiekty będziecie mogli dokładnie zwiedzić. Ustrój szkolny obecny proponuje absolwentom gimnazjum trzy typy szkół: liceum ogólnokształcące, technikum i zasadniczą szkołę zawodową.
Panie dyrektorze, jaką ofertę przygotowała szkoła dla przyszłych swoich uczniów, którzy dzisiaj zwiedzają podczas dni otwartych?
Na Dniu Otwartych chcieliśmy zaprezentować najpopularniejsze kierunki kształcenia w naszej szkole. Takimi kierunkami niewątpliwie jest technik żywienia i usług gastronomicznych, technik pojazdów samochodowych, Ale również te kierunki, gdzie uczniowie mogą zdobywać wiedzę na przykład techniku usług fryzjerskich, techniku hotelarstwa czy techniku ekonomiście. Mamy również mechanika pojazdów samochodowych i oczywiście technika mechanika w tym przypadku. Te kierunki, które powiedziałem, najbardziej cieszące się popularnością to technik mechanik i technik żywienia. Wszystkie te kierunki również są kształcone na poziomie zasadniczej szkoły zawodowej. Od tego roku jest to szkoła branżowa pierwszego stopnia, czyli zasadnicza szkoła zmienia się w szkołę branżową. Mamy również kierunki, jeżeli chodzi o kształcenie zawodowe, czyli tą branżową szkołę jako wielozawodową, czyli wtedy zajęcia praktyczne będą odbywały się u pracodawcy, a zajęcia teoretyczne odbywają się w naszej szkole. Chcemy pokazać bazę dydaktyczną, szczególnie oczywiście zaprezentować technika pojazdów samochodowych, dwie pracownie, ale elektronik, technik elektronik, którego byliście panowie tutaj, mogliście zobaczyć, też rzeczywiście jest bardzo dobrze wyposażony. W tej chwili będziemy od tego roku w tym ośrodkiem egzaminacyjnym właśnie z technika elektronika. I myślę, że to też jest zawód ciekawy, warty uwagi uczniów czy przyszłych tutaj.
Tak jak tutaj właśnie profesorowie od technika elektronika opowiadali o tym, że to zawód tak naprawdę przyszłości, ponieważ daje duże pole na rynku pracy. To jest nie tylko elektronik jako typowy elektronik, ale również programowanie, usługi alarmowe, usługi telewizyjne.
Dokładnie.
Tu jest naprawdę szerokie horyzonty się otwierają.
Rozpoczęliśmy współpracę z EduSatel. To jest taka firma, która właśnie zajmuje się alarmami na rynek polski. Mamy tą pracownię właśnie 5 stanowisk alarmowych, gdzie rzeczywiście można praktycznie przygotować zestawy alarmowe pod każdy dom. No a najważniejsze to jest później zaprogramować centralkę, którą po prostu będziemy chronili dane pomieszczenia czy dany budynek. Myślę, że bardzo ciekawe. Ja osobiście powiem szczerze, że jakbym miał w tej chwili wybierać szkołę, to myślę, że elektronik. Chociaż oni, mówię, mogą się w każdej chwili przekształcić czy dokształcić w zakresie elektroniki, na przykład samochodowej. Też będą mieli naprawdę, myślę, szerokie perspektywy.
Tutaj też od przyszłego roku szkolnego się zmienia sporo, bo reforma edukacji, wydłużamy naukę zarówno w technikum, jak i w szkołach zawodowych.
W zasadniczej szkole jest 3 lata, natomiast w technikum będzie pięcioletnie. Za 2 lata będziemy mieli i zarówno tych uczniów po gimnazjum i po szkole podstawowej, czyli będziemy mieli tak naprawdę 2 roczniki. No i cieszymy się, no, nie ukrywamy, że cieszymy się z tego, że będziemy mieli więcej uczniów, ale po prostu szkoła jest przygotowana, bo mamy ten nowy budynek tutaj, w tym przypadku główny budynek tutaj odbywają się tak naprawdę zajęcia praktyczne na dole, pracownia fryzjerska na górze, no tam jest chyba 15, 12 do 15 stanowisk. Natomiast u góry znajdują się sale dydaktyczne, gdzie tutaj tak naprawdę klasy drugiej też Mają kształcenie z zakresu teoretycznego. Zapraszamy oczywiście do naszej szkoły. Myślę, że taki dzień otwarty pokazuje możliwości, co już uczniowie potrafią, a poza tym oczywiście, mówię, są kursy, kursy barmańskie, baristy, jeżeli chodzi o żywienie. W tym przypadku kursy carvingu można tam zobaczyć częściowo tylko zrobione. W tej chwili mamy, mówię, dla nich kształcenie dla dorosłych chociażby, czyli sytuacja jest taka, że jeżeli skończą zasadniczą szkołę zawodową, mogą dalej kształcić się w liceum ogólnokształcącym dla dorosłych i za pomocą kursów zdobywać nowe doświadczenia w tym przypadku i kwalifikacje. Także to nie jest otwarte. W tej chwili mamy kurs z zakresu cukiernika i z zakresu kucharza.
Jak Wam się podoba w drugim zespole szkół ogólnokształcących w Przysusze? Te dni otwarte, co Wam się spodobało, co Was zainteresowało?
Ogólnie szkoła jest bardzo ciekawa. Fajne jest to, że jest tak wiele kierunków. Jest różnorodnie. Jakby można się dokształcać w różnych kierunkach, tak.
Jest dużo kierunków i dużo możliwości. A macie już jakiś wybrany kierunek, czy ciągle myślicie, co będziecie robić w przyszłości?
Nie, ogólnie dalej myślimy i
Zastanawiamy się.